Dosłownie pierwsza w nocy. Już, no, pierwsza zero zero. Siedzę sobie w C S-ie, a tu takie gówno. Patrzcie to, kurwa. Co to są, kurwa, za jakieś animacje z Call of Duty, kurwa? No super, Valve. Valve, no po prostu, kurwa, zajebiście, popsuliście grę. Co to jest niby, kurwa? Jeszcze mi powiedzcie, że nie, nie wiem, powiedzcie mi jeszcze, że ten, że jakieś kuźwa, kurwa, z Call of Duty animacja. Dobra, to jest normalne. Czekaj. No was chyba popie popierdoliło, kurwa. Ja mam z takim czymś grać, kurwa? Kałacha, czekaj. Jakieś dźwięki z Call of Duty jeszcze, kurwa, że nie wierzę. Co to niby jest? Jakieś dźwięki nowe. Nie, ja kurwa nie gram. W po... Zjebaliście C S-a, kurwa.